Wiadomości z Małopolski.
W środę 6 grudnia w Muzeum Lotnictwa Polskiego przekazano 47 samochodów dla jednostek małopolskich OSP w ramach programu Bezpieczna Małopolska. Nowe samochody odebrali przedstawiciele kilkudziesięciu gmin, którzy wzięli udział w ogłoszonym w ubiegłym roku konkursie. Wspieramy maksymalnie wszystkie służby ratownicze w Małopolsce z dużym akcentem właśnie na ochotnicze straże pożarne, mówił marszałek Witold Kozłowski.
Łączna kwota całego projektu to ponad 13 milionów złotych. Przy czym to trzeba podkreślić, że praktycznie dofinansowanie do tych samochodów dla każdej jednostki jest bliskie 100%. No, na wydatek około 300 tysięcy, wkład własny to około 13 tysięcy, więc można powiedzieć, że prawie że bez wkładu własnego. Te samochody będą służyły w 47 kolejnych jednostkach i mamy taką nadzieję, że to też w sposób znaczący podniesie poziom funkcjonowania tych jednostek, zwłaszcza że to są samochody do takich działań o charakterze ratowniczym, zdarzenia na drogach itd., itd.
Takie inwestycje wszystkim się opłacają, w końcu chodzi o nasze bezpieczeństwo, dodał wicemarszałek Łukasz Smółka.
Ale bardzo ważne jest to, że właśnie tego typu pojazdy podnoszą gotowość operacyjną jednostki, podnoszą mobilność, w związku z tym te samochody będą podnosić też bezpieczeństwo naszych mieszkańców. Ważne również jest to, że biorąc pod uwagę, kiedy spotykaliśmy się ze strażakami ochotnikami, oni właśnie mówili, że chcą pozyskać lekkie samochody, że im takie samochody są potrzebne i myśmy też jako samorząd wojewódzki złożyli taką deklarację, że w 2023 roku taki projekt będzie zrealizowany i właśnie jesteśmy w takim dniu, przededniu tak naprawdę właśnie Świąt Bożego Narodzenia. Strażacy ochotnicy odbierają, ale to nie koniec wsparcia, jeżeli chodzi o strażaków ochotników, bo również na 2024 rok przygotowujemy podobny projekt i zaprosimy strażaków z Małopolski do współpracy, do tego, żeby gminy mogły aplikować, mogły składać wnioski, tak aby poziom bezpieczeństwa w naszym regionie był jeszcze wyższy.
To są pojazdy, które będą służyć lata. Serdecznie dziękujemy dziś w imieniu wszystkich strażaków, komentował pan Mieczysław z OSP w Krzeszowicach.
Jeśli chodzi o samochód ratowniczo-gaśniczy, lekki samochód ratowniczo-gaśniczy, on jest bardzo potrzebny w jednostkach ochotniczych straży pożarnych, z tego względu, że jest wyposażony i doposażony na maksymalnie, na maksa tak zwany, nie w jakikolwiek sprzęt, a teraz jak najwięcej jednostki nie tylko do pożaru wjeżdżają, ale są brane do wszelkich rodzajów interwencji. Przede wszystkim wypadki drogowe.
Zakup pojazdów został sfinansowany w ramach 5. Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Małopolskiego na lata 2014-2020. Koszt tego projektu to ponad 13 milionów złotych, z czego 85%, czyli ponad 11 milionów, to dofinansowanie ze środków Unii Europejskiej. 10%, czyli ponad milion złotych, pochodzi z budżetu państwa, a pozostała kwota, około 650 tysięcy złotych, to wkład własny partnerów projektu.